Tutaj thorzain zablokowany zupełnie. Ale padło sporo zelotów. Nie wiem, czy tutaj thorzain się za mocno nie zapędza. Zobaczmy, jakie w ogóle on ma. On ma takie upgrade'y, powiedzmy takie sobie. O właśnie. Tutaj ten feedback rzucony na jednego Medivaka, ale to jeszcze nie jest ta ilość High Templarów, której musi się tak bardzo Terran obawiać. Mniej więcej w tym samym czasie postawione expy przez obydwu graczy. Ależ mnóstwo marauderów. No tutaj, nie biegnijcie tam. Zginiecie wszyscy. Zobaczmy. Czy robi już ghosty? Czy robi już ghosty? Tu już ma ghosty. Dobrze. Taka ilość ghostów w zupełności wystarczy, żeby zjempować całą tych wszystkich High Templarów, może trochę sentry. No i przede wszystkim zaszkodzić mocno tym Archontom, których główną siłą jest ta tarcza. Oni mają tylko 10 życia, 350 tarczy. Obaj gracze już wysoko na limicie, w tym momencie thorzain nawet przegania naniwę. I właśnie dlatego podziwiam tego chłopaka. Jakie on dostał baty na początku gry i jak on pięknie z tego wyszedł, no to trzeba mu oddać pokłon za to, jak on się nie speszył, zagrał tyle, ile mógł i zagrał pięknie, po prostu zagrał ślicznie. Tutaj trochę zelotów się ma ochotę trochę poskautować. Co robi standardowo thorzain. A spokojnie sobie robi ulepszenia. Podobnie jak zresztą naniwa. On już opracował sobie dużo osłony. Robi cloaka do tych ghostów, co jest dla niego bardzo, bardzo, bardzo korzystne, dlatego że jego przeciwnik nie ma w ogóle Robotics Facility. Tutaj będziemy pewnie mieli jakieś warpy stalkerów, które trochę spuszują tego expanda.
No, zaraz się zetrą te armie. Kilka strzałów ze snajperek. Pach, Templar. Jeden High Templar mniej. Kilka stormów mniej. Wow. No tak. Jeden Ghost mniej teraz z kolei. O, piękne tutaj EMP rzucił thorzain. Zabrał z tych wszystkich High Templarów energię. Wielka, wielka siła ognia armii Thorzaina. Zwróćcie uwagę, w czasie takich potyczek zazwyczaj niewiele widać. Warto jest patrzeć na limit w takim momencie. Spójrzcie, limit na niego o wiele niższy. Limit thorzaina wciąż wysoki. Mnóstwo High Templarów teraz zwarpował tutaj. Naniwa przemienia... Przepraszam. Przemienia ich w archontów. Ach, bohaterski Marines. Pach. Widzicie, w ostatniej chwili go zestimował, chciał tutaj pomajkrować thorzain. Wcześniej był zajęty gdzie indziej, a doceniamy chęci thorzain. Tutaj naprawy. No i w zasadzie mogę wam chyba już powiedzieć, że ta gra ma się ku końcowi. Ho, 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 o dziwo. O, <laughs> Naniwa tutaj się zablokował. Przez co tych trzech archontów utknęło. Mały błąd z jego strony. A przyspieszymy trochę tę jazdę. La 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 la. La la la. La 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 la. La la la. Okej. Okay. Tutaj będzie jeszcze jedno starcie warte odnotowania. Tutaj paru marinesów. Nie mają żadnych szans z tymi zelotami. Ale pamiętajcie, tych czterech zelotów to jest zawsze mniej. Dobra, tutaj silna armia thorzaina porusza się na południe. Tu jest jeszcze dwóch High Templarów, którzy wyglądają bardzo groźnie z tymi swoimi stormami. Tutaj ich jeszcze nadciąga więcej. Ale jak widzicie, Cloak Spłacił się wielokrotnie. Naniwa nie ma, no nie ma wizji. Nic nie widzi. Dlatego po prostu wyciąga mu spokojnie tych tutaj dopiero jest obserwator. Ale w tamtej chwili go nie było. Wyciągnął wszystkich High Templarów i jest GG. Czemu ja wam pokazałem ten replay? To żeby wam pokazać tę świetną tutaj obronę. Ale też chciałem wam pokazać przede wszystkim to wzorowe wykonanie w podciąganiu SCV. To jest taka rzecz, której boją się początkujący gracze. Podciąganie probek, SCV, dronów, nie wiem czegokolwiek w celu obrony. Widzieliście, gdyby thorzain nie podciągnął tutaj tych dronek, tych SCV, miał 13 limitów w pewnym momencie, to już naprawdę bardzo nisko. I no, wielu graczy poddałoby się w tym momencie po prostu, bo wyglądała sytuacja naprawdę kiepsko, jak widzicie, thorzain wygra. Czyli morał na dzisiaj to jest, nie bójcie się podciągać SCV, nie bójcie się bronić, oczywiście wiadomo, wszystko ma swoje granice, jeżeli zostaną wam 5 SCV to w jakimś late game'ie i uda wam się podciągnąć SCV, żeby obronić się przed jakimś pushem, no to już wam dużo nie da. Zachęcam wam, żebyście obejrzeli te replaye Naniwy z thorzainem pozostałe. Pozostałe już nie były tak łaskawe gry dla thorzaina, ale mimo wszystko, znaczy mimo wszystko, no gry były bardzo ciekawe, podobnie zresztą jak całe ebi, które w ogóle wam polecam, obejrzyjcie w całości, nie mam z tym żadnego problemu, są wszystkie VOD, czyli Video on Demand. No i co? To chyba wszystko na dzisiaj. Dobra, trzymajcie się.